Siemka, witam was Nadziejka. Dzisiaj będziemy grali w zimowego peta. Czyli, ale w tym zimowym pecie się robi tak, patrzcie, kulę się lepi. Okej, tutaj. I można zrobić, zaraz wam pokażę. Ym, na razie trzeba ją potoczyć, a jak widzicie, mam peta. Ym, przed odcinkiem ym, sobie ym, kupiłam takiego peta za takie coś. Okej, można albo to tutaj, ale nie wiem, na czym to polega tutaj, że to trzeba wziąć tutaj. To nie wiem. Albo zaraz wam pokażę. Okej. A jaki fajny ten pecik, co? Okej. Albo można się zabawić, patrzcie. Tutaj ja wam zaraz pokażę. Patrzcie, leci kula, ja nią kieruję, jak wiecie. Uuu, ciężko. Trzeba to omijać. Nie, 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 nie. I się pokurczę nam tam kula. Oj, i przegrałam. Ale jak widzicie, to tak się robi. A ja, jak, mm, skąd mam tego peta, to zaraz wam wszystko powiem. Tutaj na przykład mamy takie coś. Już to wzięłam. I co masz pięć, no bo pet kosztuje dwadzieścia takich, o. To co pięć to ci się bierze, to potrzeba takich cztery, żeby mieć peta. I teraz wam pokażę, jakie były pety. Tutaj są pety.
I takie były. A ja mam tego. Ale bardzo bym chciała mieć tego i tego, ale bardziej tego. Chodź tutaj, no pecie. A słodki ten pet. Ale bardzo. Okej. Okay. Jak on ma taką dużą kulę, jak tylko tyle można wziąć. A bardzo bym chciała w dzisiejszym odcinku jeszcze ten jednego staka tutaj znaleźć tego. Wiecie, co to jest? Nie wiem, co to jest w ogóle. What? Jak ja to zrobiłam? Czekajcie, jak ja to zrobiłam? Wow, jak ja to zrobiłam wtedy? A, to ja już się chyba tego nie dowiem. A tu co to jest? Wow, jakie fajne. A ja bym chciała jeszcze jedno tu znaleźć właśnie. Tylko gdzie to jest? Tutaj chyba. Wow, mam! Nawet więcej mi tego dali tutaj, bo po pięć się daje, a tu jeszcze więcej jest tego. Uuu, a tu kolejne pięć.
A to się da otworzyć? Ale no dobra. Można mieć trzy pety, a ja pójdę em, jeszcze po jednego peta, żeby wam pokazać, jak to się robi. Tylko gdzie te pety? A, tam. My mamy nawet więcej. Ja, ja bym chciała tego, albo tego, ale myślę, że będzie któryś z tych trzech. Na pewno nie ten, bo ten jest przepiękny i on powinien być pewnie rzadki. Okej. Okay. Ale tego nie chciałam, ale fajny bardzo. I widzicie, że go tu nie widać. Jak gracie w to i się denerwujecie, że nie ma tego peta. I ja też się denerwowałam wcześniej, że tego nie mam. A to trzeba tu kliknąć i tu macie tego peta. Tu klikasz i mam dwa pety. <laughs> Ten jakiś powolny, ten pet jakiś. A wcześniej mnie ludzie widzieli bez tych petów. <laughs> Ulepmy kulę, ulepmy kulę. Okej. Okej, i idziemy tutaj. O, jadę, jadę, kula, jadę ja kula. Kula, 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 ja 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 kula. A, a tam jest meta? Oj. A ja się teraz z wami żegnam i jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, pa pa!